Rodzaje energii mechanicznej to dzisiejszy temat. Cel lekcji. Poznam różne rodzaje energii mechanicznej. Tu będziemy omawiali sobie wspomniane już wcześniej przeze mnie energię, rodzaje tej energii, czyli energię potencjalną, energię kinetyczną. Energia potencjalna jest związana z wysokością. Czyli na powierzchni Ziemi im wyżej podniesiemy dane ciało, tym uzyskuje ono większą energię potencjalną. Energia potencjalna ciężkości jest to energia układu ciało-Ziemia lub każdego układu ciał oddziałujących wzajemnymi siłami grawitacyjnymi. Jest ona związana z położeniem tych ciał względem siebie. Czyli Ziemia tutaj jest olbrzymim ciałem, na powierzchni którego znajduje się ciało o masie M, czyli oddziaływanie pomiędzy Ziemią a tym ciałem jest to zmiana tej odległości skutkuje nam wzrostem energii potencjalnej. Przykładami takich ciał są energia skały wiszącej nad przepaścią, energia meteorytu na orbicie okołoziemskiej, energia układu Księżyc-Ziemia, czy jakiego innego układu oddziaływującego siłami grawitacyjnymi. Zmiana energii potencjalnej układu ciał wiąże się ze zmianą ich wzajemnego położenia, czyli po prostu musimy zmienić położenie, odległość pomiędzy tymi ciałami, w ten sposób zmieniamy energię potencjalną. Definicja energii potencjalnej dla niewielkiej wysokości nad powierzchnią Ziemi. Yy, To jest znany nam wzór, że E P równa się M G H, czyli energia potencjalna dla niewielkiej wysokości nad powierzchnią Ziemi jest iloczynem masy tego ciała i wysokości nad poziom zerowy, ponad który ciało to zostało wzniesione. Tu jest ważna informacja, że jest to dla niewielkiej wysokości nad powierzchnią Ziemi, ponieważ ten wzór pracuje nam gdzieś do, do półtora kilometra nad powierzchnią Ziemi. Później tak naprawdę zmienia nam się wartość przyspieszenia ziemskiego i nie oddaje nam prawdziwej wartości zmiany energii potencjalnej. W ogólnym przypadku używamy wzoru, który poznamy w rozdziale o, o polu grawitacyjnym. Wzór na energię potencjalną dla niewielkiej wysokości nad powierzchnią Ziemi, to, czyli mamy E P równa się M G H. E P jest energią potencjalną w dżulach podawaną, masa M w kilogramach, G przyspieszenie ziemskie metr na sekundę kwadrat, H jest to wysokość nad poziom zerowy, czyli ten poziom, względem którego my liczymy sobie tą wysokość potrzebną tutaj w tym wzorze. Ten poziom może być dowolnie wybrany, czyli wybór poziomu zerowego, który my przypisujemy E P zero równe zero, możemy dokonać dowolnie, tak by, tak aby najwygodniej było rozwiązywać konkretny problem. Czyli mając na przykład podniesioną książkę nad ławką, my możemy określić tą energię względem ławki, ale możemy to również określić to na przykład względem poziomu podłogi, albo określić tą energię względem poziomu gruntu. Więc to jest ten, to co nam mówimy, co, co tutaj jest wyjaśnione jako wybór poziomu zerowego.
To również oznacza, że ta energia potencjalna nie ma stałej jednej wartości, tylko mamy względność tej energii. Energia potencjalna dla niewielkiej wysokości nad powierzchnią Ziemi jest wielkością względną, ponieważ jej wartość zależy od wyboru układu odniesienia. Dla poziomu zerowego energia potencjalna wynosi zero, a następnie jej wartość wzrost, wzrasta wprost proporcjonalnie do wartości wysokości. Czyli tu mamy zero, zgodnie z naszą definicją, a później im większa wysokość, tym bardziej nam wzrasta energia potencjalna. E, mamy tutaj mm, definicja zmian energii potencjalnej dla sił zewnętrznych. Czyli zmiana energii potencjalnej układu ciał jest równa pracy sił zewnętrznych równoważącej w każdym punkcie siłę wzajemnego działania ciał, siłę wewnętrzną. Czyli jeżeli mamy jakąś siłę, która podnosi nam do góry e, ciało, to będzie ta nasza siła zewnętrzna, ona zwiększa nam e, energię, czyli jest na plusie. E, czyli zmiana energii potencjalnej równa się praca sił zewnętrznych. Siła grawitacji jest przeciwnie skierowana na przykład w tym naszym przykładzie, czyli będzie miała tutaj, siła grawitacji będzie siłą wewnętrzną. W tym układzie, bo to będzie siła pomiędzy elementami występującymi w nim, czyli pomiędzy Ziemią a tym naszym ciałem o masie M. Definicja zmian energii potencjalnej dla sił wewnętrznych, czyli zmiana energii potencjalnej układu ciał jest równa pracy sił wewnętrznych wziętej ze znakiem minus. Czyli gdybyśmy działali tylko pod kątem e, siły grawitacji, to siła grawitacji zmniejszyłaby nam tą energię, dlatego mamy ten minus, czyli delta E P równa się minus W sił wewnętrznych. Drugim formą energii jest energia kinetyczna, czyli energia kinetyczna jest związana z ruchem, czyli posiadają ją ciała znajdujące się w ruchu. Przykładem są energia rzuconej piłki, energia strzały wystrzelonej z łuku, energia jadącego samochodu. Zmiana energii kinetycznej wiąże się ze zmianą jego szybkości. I teraz znany nam wzór, że energia kinetyczna równa się mv kwadrat przez dwa oznacza, że energia kinetyczna danego poruszającego się ciała jest wprost proporcjonalna do iloczynu masy tego ciała i kwadratu jego prędkości, co można zauważyć w wzorze. Mamy wzór na energię kinetyczną, czyli E K równa się mv kwadrat przez dwa. Energia kinetyczna jest podawana w dżulach, masa w yy, kilogramach, V prędkość ciała w metrach na sekundę. Yy, tu, z uwagi na to, że o ruchu decyduje wybór układu odniesienia, mamy względność energii kinetycznej, czyli energia kinetyczna jest związana z ruchem ciała, dlatego jest to wielkość względna, zależna od wyboru układu odniesienia. Gdyż w jednym układzie odniesienia ciało może być w spoczynku, a w innym układzie poruszać się z bardzo dużą prędkością. I e, definicja zmian energii kinetycznej. Zmiana energii kinetycznej ciała jest równa pracy siły wypadkowej, sumy sił wewnętrznej i zewnętrznej działającej na to ciało, czyli delta E K równa się minus W wypadkowej, czyli tu oznacza to, jeżeli mamy ten nasz przykład z tym rysunkiem. W dół działa siła grawitacji, w dół działałaby jakaś inna siła. To wypadkowa by nam powodowała przyrost prędkości zgodnie z drugą zasadą dynamiki, a przyrost prędkości skutkowałby zwiększeniem energii kinetycznej, co tutaj jest zawarte w tym wzorze. Na co bezu do tego tematu jest zawarte poniżej. Dziękuję za uwagę.